Dziękuję. Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Tutaj słyszymy, że z Unii mówią nam o praworządności. Praworządność to myśmy mieli czasami w Polsce. Z Unii idzie nam leworządność, czyli wykonywanie reguł opartych o wartości lewicowe. Natomiast PiS nie chce mieć ani praworządności, ani leworządności, tylko po prostu robić co chce, nie oglądając się na żadne przepisy. To jest ta różnica. Co do weto. Chciałem zauważyć, że po to jest prawo weta, żeby je czasami stosować. Więc nie ma co się dziwić, że... I ma, i ma rację wielce czcigodny Kosiniak-Kamysz, mówiąc, że groźba weta jest ważniejsza niż zastosowanie weta. Tylko, tylko oczywiście opozycja lewicowa, przekonując wszystkich, że premier Morawiecki to weto zastosuje, no wzmacnia jego pozycję, bo będą się bali w tej Unii, że on zastosuje. Ale ja zdradzę tajemnicę państwową, on tego nie zastosuje z całą pewnością, bo o czym młodzi ludzie nie wiedzą, nie wiedzą, my nie wierzymy, że weto zostanie zastosowane. Mogę się założyć o dość, dość, dość duże sumy. Dlaczego? Dlatego, że przy okrągłym stole, właśnie w Magdalence, została zawarta taka umowa, że raz rządzimy my, raz wy, raz my, raz wy, a niezależnie od tego wchodzimy do Unii i budujemy eurosocjalizm. Po co PiS to robi? Tylko po to, żeby udawać, że się opiera Unii i dzięki temu dostać elektorat. A jak przyjdzie do czego, to tego niczego nie zawetuje. Przypominam, co było już podnoszone wielokrotnie, że ta decyzja została już podjęta w lipcu. W tej chwili weto niczego już nie zmieni. To jest tylko i wyłącznie, powtarzam, po to, żeby elektorat PiSu myślał, że tu jest ten dobry, dobry policjant, a tam jest ten zły policjant z tej, z tej, z tej lewicy i chce nas tutaj sprzedać. Także powtarzam, powtarzam jeszcze raz. Nie wierzymy w to, że, to, że to nastąpi. Natomiast jako ostatnią rzecz podniosę, że wszyscy tu wierzą w te duże pieniądze z Unii. I jest taka mit na lewicy, że pieniądze dają, da, dają nam szczęście i potęgę. To ja się, ja się pytam, jeżeli dzisiaj tutaj padł głos z tych ław, że jesteśmy pogrążeni w czterech wielkich kryzysach, to dlaczego ten kryzys nie jest w Chinach, które nie dostały ani centa z Unii, tylko w kraju, który dostał ogromne pieniądze z Unii? A teraz mówię do strony, która nazywa się prawą, a prawą nie jest. Wierzycie, że Unia chce nam zrobić źle, że Niemcy chcą nam robić źle. To teraz pomyślcie, dlaczego Niemcy dają nam te duże pieniądze? Bo to Niemcy dają te pieniądze. Pomyślcie, jeżeli Niemcy są naszym wrogiem, to dlaczego oni te pieniądze nam dają? Dziękuję za uwagę, kolega Urbaniak.
Konfederacja, wolność i niepodległość.